Cześć siemanko, ja jestem Turbo i witam w czwartym odcinku z Play Your Life. Dziś ze mną jest.
Witam wszystkich, R H.
No i dzisiaj y, chciałbym wam pokazać mój nowy mały nabytek i zamontujemy do niego tuna i do R H B też nowego nabytku.
No.
Jest nim Manana ze spoilerem, który zamontowałem go za dziesięć koła i kupiłem od R H B za tysiąc dwieście Mananę i Stallion, który R H B kupił go ode mnie za trzynaście tysięcy.
No i felgi trzeba zamontować, bo to wygląda hydnie.
Hashtag bieda. Dobra, jedziemy na tuna.
Jedź, bo ja mam godzinę.
A ktoś nam wleciał Sawku.
Dobra, pół baku tankujemy i jedziemy.
Mm, dobra. Virtual.
To jest... Te łudu.
Damex wita się z ty i pozdrawiam go. Lajka, serce.
Też pozdrawiam. <laughs>
No ile byś chciał, kolega? cztery tysiące, u.
No!
Pozdrawiam. Dobra.
Bo dwóch klientów ma pewnie temu tak tanio.
No. Ładnie. Czekaj, R H, ja wsiądę do ciebie i później...
No dobra, wysiadaj, wysiadaj. Ja tam wjadę tylko. Szybciej będzie. No, idziesz, idziesz?
No idę, napisz virtual. No.
Oj, kurde.
Zobacz, czy na dobre I D dałeś.
Tak, no, kasza triceps.
Dobra. Wpisz zgoda jeden zero dziewięć siedem.
No, ja wiem, wiem, wiem.
No, no i ładnie tak.
O, od razu lepiej.
Um, osiem łapek i kolejny odcinek, a więc zapraszam do lajkowania.
Jakiś najkrótszy chyba twój odcinek to był.
No, a więc lajkujcie, subskrybujcie i niedługo już będzie event, jak będę miał trzydzieści subskrypcji. Cześć!
Cześć.